W Brawl Stars aktualnie mamy 83 postacie i ja dzisiaj do każdej z nich wybiorę jednego najlepszego skina, który do niej istnieje. Waszym zadaniem jest oglądać ten odcinek do końca i też w komentarzu pisać mi, jaki jest wasz ulubiony skinek do każdej postaci, dobra? Bo jestem ciekawy. Więc ja już zaraz zaczynam ten oto challenge, ale zanim do tego przejdę, jak dobijecie tutaj 2000 łapeczek w górę, to nagram za niedługo odcinek, gdzie będę wam pokazywał według mnie najlepsze skiny z chińskiego Brawl Stars, czyli zrobimy sobie ranking skinów z chińskiego Brawl Stars, a wiecie, że tam niektóre skiny są tak mocne, tak chore, że to jest hit, więc polecam lajkować, bo taki odcinek na pewno będzie fajny. No więc dobra, ja już nie przedłużam i przechodzimy sobie do pierwszych zadymiarzy. Może po prostu będę to robił po kolei, od rzadkości i zaczniemy sobie od Shelki. A jeśli chodzi o Shelly, no to ona ma kilka fajnych skinów, są też takie skiny, których ja nie mam do niej odblokowanych i zastanawiam się. Albo Gwiazda Shelly jest moim ulubionym, albo Witch Shelly i chyba szczerze wybieram Witch Shelly mimo wszystko, tą oryginalną, bo ona też jest rzadka, też jest OG, a wygląda lepiej od Star Shelly, dlatego tutaj na początek leci punkcik do niej. Zanim przejdziemy do kolejnych postaci, tutaj wyświetlam 10 losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcesz być pokazany w kolejnym filmiku, wystarczy, żebyś mnie subskrybował, dlatego mega, mega dziękuję, ziomal. Lecimy po 500 000 subów na tym kanale, ale dobra, wbijamy sobie teraz w Nitę. Jeśli chodzi o Nitę, to tutaj też się długo zastanawiałem nad wyborem, tym bardziej, że Nita nawet ma takie skinki za 300 gemów, czy za 199, ale szczerze te skiny odrzucam, one mi się jakoś tak bardzo nie podobają. Fajna jest gumisiowa Nita, fajna jest Shiba Nita, ale najlepsza jest czerwononosa Nita, dlatego, że jest też rzadka, no i ogólnie bardzo ładnie wygląda, więc ją sobie wybieramy. Musimy lecieć szybko, bo tych postaci jest teraz naprawdę dużo, żeby ten odcinek nie był jakiś strasznie długi. Jeśli chodzi o Kolcika, no nie będzie to Challenger Colt, mimo że jest najrzadszy, też go nie wybiorę, bo ja tutaj wybieram najładniejsze, najlepsze skiny i szczerze, chyba weźmiemy jakiegoś mecha skina, tylko chyba nie tego oryginalnego. Najlepszy mecha Kolcik według mnie to jest ten tutaj, taki fioletowy, jego strasznie chciałbym mieć. Oczywiście, bardzo ładny jest też Colt Corsarz, ale według mnie wygrywa tutaj Renegade Mecha Colt. Później mamy Bulla i tutaj zastanawiam się tak naprawdę pomiędzy dwoma skinkami, albo Minotaur Bull, czyli ten, którego mam tutaj, albo jeszcze fajnym skinkiem jest Dachowiec Bull, ale szczerze Minotaur wygrywa. Minotaur jest totalnym koksem, więc jego tutaj bierzemy. Broczek, no tu chyba <laughs> nie muszę wam mówić, bo na pewno wszyscy wiecie, jak mnie znacie. Zawsze wam powtarzam, że mój ulubiony skinek w całej grze, jeśli chodzi o Broka, to jest Brok Zeus. I ogólnie to jest chyba ulubiony skinek w całej mojej grze, nie tylko jeśli chodzi o Broka, więc jego bierzemy. El Primo! Ostatnio wszedł SpongeBobik i pewnie wielu z was myśli, że jego tutaj wybiorę. Fajnie jest też na przykład El Rozgrywający, ale nie, tu was zaskoczę, ja biorę El Rey Primo, bo to jest król, tak jak król Torii pierwszy. <laughs> Jeśli chodzi o Barleya, no to szybko lecimy. Tutaj nie mamy aż tak wielkiego wyboru, ale jak już kogoś muszę wybrać, to właśnie mistrz kołysania Barley. Lubię skiny z chińskiego Nowego Roku i on też jest fajny. Przejdźmy sobie do Poco. Poco ma mnóstwo fajnych skinów, że tak powiem, i kurczę, ten jest naprawdę spoko, ten nowy, i on jest też mitycznym skinem, ale jakoś mi od zawsze się podobał ten serenadowy Poco, on już jest tak długo w grze i do jego tutaj wybieram. Rosa, Rosa, Rosa! Mam dużo skinów też do niej, Jest też cheerleaderka Rosa, jej akurat nie mam odblokowanej, ale mój ulubiony to najtańszy do nich, czyli <laughs> Brawloweenowa Rosa. Uwielbiam halloweenowe skiny, a ten serio bardzo ładnie wygląda. I zaczynamy, moi drodzy, teraz niebieskie postacie. A zanim do nich przejdziemy, jeśli gracie w Brawl Stars, to proszę pamiętajcie o wpisaniu kodziku torii w sklepie. Jeśli macie wpisany mój kod i kupicie coś z moim kodem, będziecie pozdrawiani na moim odcinku. A tego maila, którego wam tutaj wyświetlam, wysyłajcie mi nagranie lub screen, jak coś z moim kodem kupujecie i wtedy będę was pozdrawiał. Więc lecimy szybko z niebieskimi postaciami, a bardziej z niebieską rzadkością. No i tutaj mamy Jessie na początek, nie będę przedłużał. Scatty Jessie to jest mój ulubiony skinek, on jest taki piękny, serio, uwielbiam go. Dynamite'ek, a tu już tak łatwo wcale nie będzie chyba wybrać jednego tylko, ale jakbym jakiegoś musiał, to oczywiście święty Mikołaj Dynamite. Cieszę się, że mam go odblokowanego, rzadki świąteczny skinek, co tu więcej chcieć. Wbijamy do Tika, mam Tika Cerbera między innymi, mam też Tika w stroju bałwanka i mam też pana Kraba Tika i chyba pan Krab wygrywa. Akurat tutaj go wybieramy, ten skinek mocno oddaje, ja jeszcze lubię SpongeBoba. Dobra, jeśli chodzi o 8-bita, <laughs> wygrywa Virus 8-bit. Nie mam go, oryginalny Virus 8-bit, niestety go nie odblokowałem, ale on jest ewidentnie najlepszy, bez dwóch zdań. Rico, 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 ty masz też sporo fajnych skinów, panie Rico. Popcornik mi się ostatnio bardzo spodobał, a go nie mam. No ale wygrywa i tak Monarcha Błyskotka Rico. W tej wersji jest najlepszy ten właśnie skin Hiper. Jeśli chodzi o Daryla, moi drodzy, tutaj też jest ciekawie na pewno. Mógłbym wziąć pierożkowego, który jest dosyć rzadki, ale nie. Ja biorę babeczkowego Daryla, zawsze nim gram po prostu, jak już używam tego Daryla, więc jego tutaj weźmiemy. Penny, Penny, Penny! Pomocniczka Penny, czy Penny Króliczek, czy może tandetna Panda Penny? To są trzy moje ulubione skiny, zawsze nie wiem, którym grać, ale wybierzmy pomocnicę Penny, bo święta mają taki fajny klimat, że ciężko mi tego nie wybrać. Carl. No i do Carla weźmiemy albo Sultan Carla, albo Kapitana Carla i teraz nie wiem. Chyba Kapitan Carl. Mimo wszystko bierzemy Kapitana Carla. Za niedługo wejdzie nowy skin, taki jeden do Carla z Supercell Make'a, to może on będzie lepszy. Ale dobra, jeśli chodzi o Jackie, moi drodzy, no to zobaczmy sobie, jak to tutaj wygląda. Oj, Jackie na przykład ma szybki prezent Jackie. Kocham tego skina. Mimo że cudnym skinem jest też ten, Montwa Jackie, ale jednak szybki prezent Jackie ma takiego fajnego ulta, biorę jego. I jeszcze Gasik. Do Gasa wezmę nowego skina halloweenowego, którego wam też tutaj wyświetlam, bo fajny jest oczywiście Mistrz Świata Gas, ten od Zety, ale jednak, moi drodzy, ten tutaj, którego wam wyświetlam, to jest topka, nie? Bierzemy Bo. Do Bo mnóstwo potężnych skinów. Na pewno nie wybieram Mecha Bo. Zastanawiam się nad tym, ale chyba jego też nie wezmę. I moim takim ulubionym skinkiem do Bo będzie też ten świąteczny. I dużo świątecznych skinów wybieram. Sorry widzowie, ale ja lubię takie eventy właśnie jak święta czy Halloween. No ale do Emz już na pewno bierzemy skinka z karnetu. I będzie to właśnie ten skinek tutaj w fioletowej wersji. Zobaczmy Stu. A Stu to ja już wiem, kogo wezmę. Sportowiec Stu. Ten skinek jest totalnym goatem, mimo że Stu ma dużą konkurencję, bo Bezgłowy Jeździec też jest mega ładny, Święty Mikołaj Stu też jest mega ładny, ale sportowiec topka. Wbijamy do Piperki. Tutaj, no na początku normalnie, jeszcze jakiś czas temu wybrałbym tego skina Księżycowa Piper, to był mój ulubiony. Ale tak podczas nagrywania tego odcinka zmieniłem zdanie i biorę czaszkę Piper. Tak mi się ostatnio spodobał ten skinek, on mi się zawsze podobał, ale to jak ostatnio, to wiecie, no muszę go tutaj wybrać. Dobra, wbijamy do Pamki szybciutko. Jeśli chodzi o Pamkę, Pamka ma tego nowego skinka też i jego wybiorę, bo szczerze nie ma lepszego skina niż ten, którego wam tutaj wyświetlam do niej. Na pewno go sobie zakupię, mimo że Pamką jakoś dużo nie gram, ale on jest fajny.
Dobra, Franeczek, co my tu mamy do naszego Franka? Ten skin jest bardzo mocny i dużo osób go chwali. Mi też się on bardzo podoba, ale jednak wygrywa Vanara Frank. On ma takie kozackie złote kolorki, ja lubię właśnie coś w tym stylu. Bibi, moi drodzy, mam tutaj skinka za 300 gemów, czyli Thor Bibi, ale nie gram nim, bo według mnie lepszym skinem jest przeklęta piratka Bibi i ona wygrywa. Jak za tą cenę ile kosztuje, warto ją brać, najlepszy skinek do Bibi. Jeśli chodzi o Bi, czyli ulubioną postać mojej dziewczyny, zastanawiam się, chyba Gold Neko Bi wybiorę, nie? Tak, ją sobie bierzemy. Dobra, wbijamy do Nani. Oj, teraz ta nowa Nani, którą wam tutaj wyświetlam, czy Nani Ares? Nie no, Nani Ares mimo wszystko wygrywa. Też uwielbiam skiny bogów greckich i po prostu cieszę się, że mam tego skinka mitycznego i jego wybieram. Edgar, Edgar, Edgarito! Uwaga, panie, co tu masz nam ciekawego do pokazania? No na pewno nie ten. Mecha Edgar, szczerze. Bierzemy Mecha Edgara, ale w którym wystroju? Trzeba wybrać dobry skinek. Ten fioletowy jest dosyć ładny. Ten też, ale nie, szczerze, najlepszy jest ten czerwony, jego wybieram. Griff, wbijamy do Griffa, moi drodzy. Mam rekordowego Griffa, ale to nie jest mój ulubiony. Mój ulubiony to jest ten świąteczny, którego niestety nie kupiłem, nie odblokowałem, ale w tym roku on jeszcze ma wrócić, więc w tym roku na święta na pewno go kupię. Grom, jeśli chodzi o pana Groma, tutaj nigdy nie wiem, czy Królik Grom, czy Frankengrom jest lepszy. No jeszcze mamy tego złotego, on jest też spoko, ale mimo wszystko nie. Wybieram chyba Królika Groma, <laughs> jakoś fajnie się kojarzy z Wielkanocą i tak dalej, ten różowy jest bardzo ładny, słodki skinek, dobra. Bonnie, moi drodzy, kurde. Macka Bonnie, czy cesarzowa Bonnie, czy może jeszcze jakiś inny? Mógłbym tak równie dobrze wybrać jednorożca Bonnie, tak szczerze, ale chyba biorę cesarzową Bonnie mimo wszystko, no. O, jest i pan Gale. I tutaj też ciężko wybrać tylko jednego najlepszego skina do Gale'a, ale jak już bym musiał, to chyba wybieram tego handlarza Gale'a, bo on jest mega OP, mega rzadki, więc no bierzemy go. Koletka, no tak, no właśnie, chyba Trixie Colette, której nie mam odblokowanej. Dużo jest takich skinków, które są moimi ulubionymi, a ich nie mam odblokowanych, widzicie? A jeśli chodzi o Belle, to tutaj już, kurczę, no też muszę tego skina wybrać z rankedów, tą Belle, którą wam tutaj wyświetlam, bo ona też jest najlepsza. Ta kolorowa jest fajna, ale jednak ta z rankedów jest lepsza. Ash, moi drodzy, no do Asha albo piec do pizzy, albo Krampus Ash, lecz bierzemy sobie piec do pizzy, bo to jest taki wyjątkowy, śmieszny skinek, trzeba go wyróżnić tutaj. Tym bardziej, że bardzo lubię pizzę. Lola! Do Loli, moi drodzy, Nie no, Kitsune Lolę wezmę. No, ona ma fajną tą maskę, spoko jest skinkiem. A jeśli chodzi o Sama, ostatnio kupiłem sobie Sama Yetiego, ale mimo wszystko chyba mroczny klaunik sam wygrywa. Jezu, ja się boję ogólnie klaunów, ale ten jest super. Mandy, moi drodzy, no i bez zastanowienia. Handbook Mandy, totalny gołcik. Do tej postaci wybieramy tego skina. I mamy też Maisie. Maisie bardzo mało gram i wezmę po prostu królową dżungli Maisie, ona też chyba nie ma jakoś dużo skinów. A do Hanka ostatnio wyszedł właśnie taki skinek Strażnik Księżyca i to będzie też mój ulubiony skin, więc jego tutaj biorę. Perełka, perełka, perełka. My tu mamy tylko Vintage Pearl i peryskopową Pearl, ale wyjdzie teraz taka nowa, ta fioletowa i to będzie moja ulubiona perełka, którą na pewno sobie kupię, tym bardziej, że perłę chcę trochę wyżej wbić pucharkowo. Larry i Lori wygrywa szczerze Glitch, no nie ma tutaj zbyt dużej konkurencji, więc gdyby błąd, Larry i Lori wygrywa. Angelo, tutaj też bez zastanowienia, przecież Dionysus jest tak ładnym skinem, jeszcze kosztuje tylko 79 gemów, bierzemy go. Do Berego nie ma konkurencji, bo jest tylko mroczny koń, więc jego sobie wybierzmy.
Dobra, do Mortisa już jest dużo skinów za to. Fajnie jest ten hokejowy, on mi się ostatnio bardzo spodobał, ma też bardzo ładne ataki, ale ja wybieram Mecha Mortisa i to w tej oryginalnej wersji, nie? To jest totalny szef, jeszcze to jego animację fioletowy idealnie mu pasuje, bierzemy go. W sumie zaczęły się już postacie mityczne, więc dosyć szybko to leci. Napiszcie w komentarzu, jak to wygląda u was na ten moment. Jestem ciekawy, czy bierzecie podobnie jak ja wasze ulubione skiny, czy totalnie się one różnią. A po Mortisie błyskawicznie przechodzimy do Tary, bo tutaj też jest dosyć spory wybór i mi się ostatnio spodobała Wściekła Tara. Zawsze moją ulubioną była Burzliwa, ale teraz wybieram Wściekłą Tarę i to jest mój ulubiony skinek. Bardzo fajnie mi się kojarzy z finałami w Paryżu, na których miałem okazję być, więc dlatego ją wybrałem. Jin! Jin ma tyle dobrych skinów, piracki Jin, zły Jin, bagnisty i ten też jest śliczny, ciemny samuraj, ale wybieram chyba złego Jina, to jest topka. A jak to wygląda u Max? No u Max powiem wam szczerze, że też jest grubo i chyba Hermes Max zwycięża. Pan P, panie P, no ja uwielbiam halloweenowe skiny, więc biorę tutaj jego, właśnie tego hrabia Pengule, mimo że ten smoczy owoc też jest mega ładnym skinem. A do kiełka bierzemy bez zastanowienia seledynowego kiełka. Boże, on jest taki kozacki, jeszcze ma takie ładne animacje. Byronik, no tutaj już coraz więcej skinów do niego powstaje. Ten jest mega ładny, ale mój ulubiony to jest konferencjer Byron, ten taki trochę cyrkowy. Squeachek, bierzemy Squeaka ducha bez większego zastanowienia. Jezu, uwielbiam halloweenowe skiny, wy już to wiecie, ale ten dopiero fajnie wygląda. Lu, panie Lu, kogo my tu mamy? No chyba szczerze kamienny troll Lu będzie moim ulubionym, więc fajnie, że go mam. A do Rafsika bierzemy pirata, czyli jego jeden z najświeższych skinów, którego też oczywiście zakupiłem, no on oddaje najbardziej. Bazik, ej, on ma tyle ładnych skinów, no nie wiem, albo Fenira Baza tego tutaj bierzemy, czerwonego, albo bierzemy Baza Patryka. Chyba mimo wszystko wezmę Baza Patryka, po prostu jest taki bardziej przyjazny, tak <laughs> fajnie wygląda, miło. I też bardzo lubię SpongeBoba, nie? Ale okej, wbijamy do kieła. Jeśli chodzi o naszego kieła, mamy tutaj, moi drodzy, Cyber Kieła i on jest ewidentnie najlepszy, bez dwóch zdań, ale jego nie mam odblokowanego. Eve, do Iwki wybieram Eve Bajku, czyli tą z chińskiego Nowego Roku, bo ona tak inaczej wygląda, jest taka wyjątkowa, nie? Modra Eve też jest ładna, ale Eve Bajku lepsza. Janetka, Janetka, Janetka. Do niej bierzemy, oj, księżycową Janet, taki ładny skin, chciałbym go mieć szczerze, ale w sumie mało gram Janet, więc nawet mi się nie opłaca go kupować. Otis, no panie Otisie, jest Fara Otis, jest Oni Otis, jest też Zeta Otis i mimo wszystko biorę Oni Otisa. Oni Otis totalny gołcik, nie? Bardzo ładnie wygląda. A Basterek nie ma zbytnio dużego wyboru, <laughs> więc krokodyl jest oczywiście najlepszym, ale on jest ładny, serio. Grey, no panie Greyu, kogo my tu możemy wziąć? No chyba ten detektyw i to w tej wersji szarej, czyli tej, którą mam. RT, moi drodzy, a no Poseidon RT, zapomniałem o tym skinie, oczywiście, że jego wybieram. Willow, no właśnie, Willow, Scorpion Willow jest najlepsza. No tak, ona ma jeszcze bardzo ładne ataki w ogóle w grze. A naszego Doge'a, za którym nie przypadam, wybieram okręt wojenny Doge, czyli tego pirackiego skina, który też ostatnio wyszedł. No i mamy Chucka, bez zastanowienia pustynny Scorpion Chuck. No nie ma lepszego skina do Chucka, jest jeszcze piekielny, ale no pustynny jest o wiele lepszy. A jeśli chodzi o Charlie, moi drodzy, To tutaj oczywiście Wiruska wygrywa, drogi skinek, ale warty swojej ceny. Miko Małpiszon, zrzędliwy jest najlepszy, <laughs> bez dwóch zdań, przecież to jest taki kozacki skin. Melody to też wygrywa Harpia Melody, musiałem ją kupić, bo jej nie trafiłem w Stardropie rankedowym, ale ważne, że ją mam. A jeśli chodzi o Lily, widzowie, to nie ma wyboru, biorę truskawę. Clancy w sumie podobnie, też ma tylko jednego skina, więc wysoka stawka Clancy, a Moe Szczur to samo, <laughs> serowy Moe zwycięża. Dobra, i zaczynają się legendy, jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu legenda. Będę widział, że oglądacie moje filmy dłużej, a nie wyłączacie od razu. Bierzemy sobie Spajeczka, ciężki wybór. U Spajka naprawdę się długo zastanawiam i cały czas mi się to zmienia, ale aktualnie kreskówkowy jest moim ulubionym. <laughs> Uwielbiam też kupę Spajka, który jest taki śmieszny, uwielbiam też świątecznego i mrocznego Lorda, ale najlepszy chyba kreskówkowy aktualnie. Dobra, następnie lecimy sobie do Kruczka. No i tutaj mamy Feniksa, bez dwóch zdań Feniks zwycięża. Następnie Leon, moi drodzy, no jest halloweenowy, który jest koksem totalnym, ale ja wybieram tego wilkołaka w oryginalnej wersji niebieskiego, bo to jest dopiero piękne. No i wbijamy sobie do Sandy, ona ma tyle dobrych skinów, Lantarenka, Koszmarna Sandy, Meduza Sandy, Jezu, nie wiem którego wziąć, ale biorę Lantarenkę. Jestem OG graczem, Lantarenka to był pierwszy taki ładny skinek do Sandy, który wszedł i dlatego go biorę. Amberka, moi drodzy, Amberka, królowa mrozu, no nawet nie ma nikt do niej podjazdu, to jest tak kozacki skin. Dobra, szybko przechodzimy do Meg i tu wybieram Megalodon, też ją mam od razu ustawioną, mam jeszcze inne skiny do Meg, ale Megalodon wygrywa z wszystkimi. No i zostało nam coraz mniej postaci. Surge ma bardzo ładne skinki też, a najlepszy jest chyba ten nowy z karnetu, ten taki podstawowy w karnecie, który będzie kolejnym, który się zacznie za parę dni. Tak, on jest też mocny. Chester. Do Chestera wziąłbym szczerze tego nowego skina. Strażnik Księżyca Chester, jak będzie dostępny za błyskotki, to chyba od razu go kupuję, a to już będzie za parę dni. No i Cordelius, panie Cordeliusie. Odyn Cordelius jest najlepszy. Oczywiście, że tak, no fajnie, że cię mam. <laughs> Dobra, i do Kita wybieramy szczerze tego nowego skina, którego wam tutaj wyświetlam. On jeszcze nie wszedł do gry, ale jest potwierdzone, że wejdzie właśnie w tej aktualizacji. Więc ten fioletowy kitek jest najlepszy. I na koniec Draco. Tutaj też ten skinek za 300 gemów, który dopiero co wejdzie, on jest też przemega mocny, no dlatego jest taki drogi. Więc to są wszystkie skiny i postacie. Jeśli chodzi jeszcze o na koniec Kenjiego, no to do niego już też możemy wybrać, ma tylko jednego skina, czyli ten arbuzowy. Dzięki za dotrwanie do końca, widzimy się w kolejnych, piona.